Nieopodal Łodzi, wśród śpiewu ptaków, zieleni i lasu, mieści się działka o powierzchni siedem tysięcy czterysta metrów kwadratowych. To tu znajdziecie świetnie utrzymany drewniany dom całoroczny o powierzchni stu trzydziestu czterech metrów kwadratowych, w którym znajdziemy trzy sypialnie, salon oraz garaż w bryle. Dom zbudowany jest w stylu kanadyjskim z drewna, zadbany i świetnie utrzymany. Przed domem znajduje się taras piętnaście metrów kwadratowych. Nieopodal znajdziemy także studnię głębinową, a nocą ścieżki oświetli własne oświetlenie. To miejsce idealne na wyciszenie. Możesz oddać się łowieniu ryb w zbiorniku wodnym znajdującym się na terenie działki. Czy też zrobić grilla i zaprosić znajomych do swojej oazy spokoju. Z tego miejsca droga do Łodzi zajmuje jedynie trzydzieści minut, do Bełchatowa również trzydzieści minut, a do wjazdu na trasę S osiem zajmie nam dojazd około dziesięć minut. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do kontaktu w celu umówienia się na dzień pokazowy.